Ratusz. Zbudowany najprawdopodobniej w XIII wieku. Był pierwotnie domem handlowym i centrum kupieckim. Od 1337 roku, kiedy miasto całkowicie uniezależniło się od księcia świdnicko-jaworskiego, ratusz stał się siedzibą Rady Miejskiej. Obecny wygląd zyskał w wyniku przebudowy w latach 1972-1975. Wieża ratuszowa. Potężna czworoboczna budowla, pozostałość średniowiecznego ratusza. Do jej wnętrza prowadzą ozdobione ostrowłukowym portalem gotyckim wykutym z piaskowca. Obecnie turyści mogą podziwiać z niej panoramę miasta i okolicy. Mury obronne. Dzierżoniowskie obwarowania zbudowano pod koniec XIII wieku z polecenia księcia świdnickiego Bolka I. Początkowo miasto otoczone było murem pojedynczym. Później, najprawdopodobniej po wojnach husyckich, także murem wewnętrznym. W drugiej połowie XVIII wieku rozpoczęto likwidację obwarowań miejskich. Kościół świętego Jerzego. Pierwotnie zbudowany z drewna, prawdopodobnie za panowania księcia Bolesława Kędzierzawego w 1159 roku, a gruntownie przebudowany na przestrzeni XV-XVI wieku, co widoczne jest przede wszystkim w fasadzie zachodniej kościoła. Joannitom kościół zawdzięcza gotycką konstrukcję. Wystrój zaś ma świątynia późnorenesansowy i barokowy.
Kościół Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Wzniesiony w 1340 roku przez zakon Joanitów z łamanego kamienia i cegły. Obecną gotycką bryłę w kształcie wydłużonego prostokąta z wielobocznym niewyodrębnionym prezbiterium wspierają przypory. Kościół jest miejscem wieczystej adoracji Przenajświętszego Sakramentu. Kościół Świętej Trójcy. Już w XII wieku pełnił funkcję kaplicy cmentarnej. Był kilkakrotnie przebudowywany. Obecnie jest to niewielka budowla o ciekawej, zróżnicowanej sylwetce, złożonej z ośmiobocznego korpusu i kwadratowej wieży. Kościół parafialny Marii Matki Kościoła. Przy ulicy Świdnickiej, wzniesiony dla ewangelików w latach 1795-1798. Stanowi doskonały przykład architektury klasycystycznej. Po 1945 roku wykorzystywany był jako magazyn. W 1973 roku częściowo spłonął. Odbudowany w latach 1976-1979 i przywrócony funkcji sakralnej. Prostokątna bryła mieści owalną nawę otoczoną trzema piętrami drewnianych empor wspartych na smukłych kolumnach. Na osi stoi wysoka kwadratowa wieża o schodkowo zwężających się kondygnacjach, zwieńczona hełmem z prześwitem. W chodniku przed wejściem do kościoła w 2000 roku wmurowano tablicę upamiętniającą pobyt w Dzierżoniowie 22 sierpnia 1800 roku Johna Quincy Adamsa, późniejszego prezydenta USA.
Kościół Chrystusa Króla powstał w latach 1923-1925 w wyniku przebudowy XIX-wiecznej karczmy. W dawnej sali restauracyjnej wykonano półkuliste prezbiterium otoczone kolumnami. Dostawiono wieloboczną kruchtę z boku i masywną kwadratową wieżę.
Kaplica grobowa Sadebeków w północno-zachodniej części Plantów u zbiegu ulicy Daszyńskiego i Piłsudskiego z 1805 roku. Ma kształt rotundy nakrytej kopułą, zwieńczoną figurą przedstawiającą personifikację nadziei. Ściany akcentowane kolumnami i arkadami pomiędzy nimi. Podczas remontu po 1980 roku znacznie zredukowano dekorację elewacji. Kaplica stanowi pozostałość dawnego cmentarza ewangelickiego.
Synagoga, obecnie nieużytkowana, murowana, dwukondygnacyjna z 1875 roku. Stoi w linii murów obronnych u wylotu ulicy Krasickiego przy wejściu na promenadę. Drugie Liceum Ogólnokształcące. Budynek szkoły pochodzi z końca XIX wieku. Znajdowała się w nim szkoła protestancka, a w okresie II wojny światowej przejściowo szpital. Miasto ma interesujący zespół architektury przemysłowej, głównie reprezentujący branżę włókienniczą. Do cenniejszych należą m.in. Zakład Silesiana przy ulicy Batalionów Chłopskich, budynkiem tkalni i budynkiem administracji z około 1900 roku oraz dwoma przędzalniami, kotłownią i magazynem. Zakład Silesiana przy ulicy Brzegowej 17/19, złożony z hal produkcyjnych i farbiarni z końca XIX wieku i budynek przędzalni z 1926 roku. Oraz młyn przy ulicy Batalionów Chłopskich złożony z kilkunastu obiektów o różnej konstrukcji i funkcjach. Główny budynek produkcji murowany, pięciokondygnacyjny z 1868 roku, przebudowany w 1934 roku. Także wieża ciśnień przy ulicy Bielawskiej, murowana z 1884 roku w kształcie cylindrycznej baszty zwieńczonej zbiornikiem. Wieża ciśnień na plantach murowana z około 1920 roku, ośmioboczna z oszkloną nadbudową. Most przez Piławę przy ulicy Sienkiewicza z początku XX wieku.
W całym mieście zachowało się wiele budynków mieszkalnych zasługujących na uwagę. Chociaż najstarsze były wielokrotnie przebudowywane, często z utratą walorów zabytkowych. Istniejące zabudowania tworzą okazałe kamienice i wille z XIX i początku XX wieku. Do najcenniejszych należą m.in. z ulicy Mickiewicza, z ulicy Świdnickiej, z ulicy Krasickiego i z ulicy Sienkiewicza.
Did you ever see a woman coming out of New York City with a frog in her hand? Did you ever see a woman coming out of New York City with a frog in her hand? I did, don't you know?